I tak oto witam w czternastym dniu mojej wędrówki w Bieszczady. Kolejny wspaniały dzień, kolejny wspaniały poranek właśnie nastał. Póki co nie pada, chociaż tak się coś zapowiada na taki deszcz porządny. Dlatego nie będę długo wam ględził, tylko zabieram się za pakowanie tego całego ustrojstwa, którego uwielbiam robić po poranku. Spało się dobrze, co prawda te drzewa strasznie hałasowały, są strasznie wysokie i się gibią na boki. I <laughs> cały czas miałem wrażenie, że któreś z nich na mnie pęknie. No ale wrażenie szybko odpuściło. Też miałem przygody z zasięgiem, którym wydawało mi się, że tu będzie ok, bo były tak naprawdę trzy kreski. A jak zacząłem wrzucać dla was wczorajszy film, <laughs> okazało się, że wrzucał się równe pięć i pół godziny. Także no grubo jest, po prostu grubo. Już wychodziłem z namiotu, trzymałem, żeby był zasięg. Nic to nie dawało. W końcu podwiesiłem telefon pod, pod, mos-, pod moskitierę w, na, w namiocie i po prostu poszedłem spać. Jak się przebudziłem, to już się wrzuciło przed północą, także, także taka przygoda wieczorna. Dobra, tak jak mówię, nie ględzę. Boże, jak te drzewa się czasami przechylają tam w tle, to po prostu masakra. Nie wiem, czy to widać, nie widać. Ależ one się gibią. Ach. No dobrze, piękni moi, kawa wypita, legowisko, obozowisko zebrane. Czas wrócić na główną trasę. No i jeszcze muszę się cofnąć czterysta pięćdziesiąt metrów tam, gdzie już przechodziłem wczoraj, do sklepu. A to z tego względu, że dalej sklep mam najbliższy dopiero cztery kilometry dalej, nawet ponad cztery i pół chyba, coś koło tego. Także wolę się tutaj zaopatrzyć w rzeczy, a że wczoraj wcześniej się rozłożyłem, no to wszystko pozjadałem tak naprawdę. Mam pusty plecak. Śmieci tylko niosę, żeby wyrzucić. <laughs> A tak to nic, jeśli chodzi o coś wartościowego, tam nie ma. Woda tylko tak samo została. Wody ja zawsze pilnuję, żeby nie zabrakło, także, także pod tym względem zawsze się staram na bieżąco kupować, uzupełniać. Dobra, tak jak mówię, już jestem przy trasie.
Wystarczy się wspiąć i ruszyć do sklepu na mały zakupation. A potem będzie problem. Na co ja mam dzisiaj ochotę? O kurde, nie mogę się wspiąć. O panie! Plecak mnie przeciąża. <laughs> Czworaka, kuźwa. O! O Boziu. Na co ja mam dzisiaj ochotę, słuchajcie. Flaczki już były. Może jakieś gołąbki sobie kupię. Albo in... O! Fasolka po bretońsku. <laughs> Ale teraz bym sobie... O tak, to jest to. To jest to. Aj, człowiek pojadł, to od razu inna energia. Kawcia wjechała, jedzonko wjechało. Można paszerować teraz przez długie godziny. Chociaż dzisiaj, z tego co już mi wiadomo, dystans nie będzie jakiś długi, więc, więc tym bardziej motywująco <laughs> do pójścia dalej. Cofam się w to miejsce, z którego przyszedłem i ruszam w dalszą drogę. Napełniony, jeśli chodzi o brzuch, napełniony, jeśli chodzi o plecak. Tak jak pomyślałem, tak zrobiłem. Fasolka po bretońsku to będzie dobry pomysł. <laughs> Ależ ta droga pięknie wygląda w takim jesiennym wydaniu. Kurczę, tylko że no ta kamerka ma swoje minusy. Czekajcie, przełączę się na iPhone'a. O, tutaj zdecydowanie lepiej. No pięknie jest, po prostu jest pięknie. Jesień, liście, no, <laughs> no coś wspaniałego. Gdyby jeszcze to jakieś pobocze było, to w ogóle byłaby baja. Nie no, fajnie. Nawet jakieś tam niebo zaczyna prześwitywać niebieskie. Dobrze jest. Cudo. Taką jesień właśnie lubię. Najchętniej tylko bym nagrywał telefonem, ale z moją bieda pamięcią sto dwadzieścia osiem dużo filmików tam nie upchnę, więc niestety cały dzień racjonowania by się chyba nie zmieścił. Także niestety musicie być skazani na tą kamerkę, którą posiadam. A wygląda jak wygląda, no. Może jakbym się nauczył jej obsługiwać, ustawiać, to może byłoby lepiej, ale to jeszcze nie ten moment. O, uwaga! Ha! Mówiłem, nagrywam i co? Minął! Kolejny, zobaczcie, to działa. Ten sposób z dnia wczorajszego działa. Wystarczy iść po bocze i mieć kamerkę.
Nie, chciałem iść tutaj tym poboczem, ale to się nie da, bo to dziury. Nierówny, nierówny teren, kurde jak wieje. Dziury, nierówny teren i nogi mi wpadają, co chwilę się boję, że se kostkę skręcę. To chciałem powiedzieć, ale wieje. Chyba znowu muszę przyodziać, przyodziać moją czapuncję, co by mi czerepu nie przewiało. O, trochę główkę będzie lepiej. A ja mam dobre wieści, słuchajcie. Kamil, mój follower z Instagrama, na którego notabene serdecznie was zapraszam, jeśli was tam nie ma, napisał mi wiadomość, że, że ma dla mnie nocleg na dzień dzisiejszy pod dachem. Także załatwił dla mnie lokum, za co serdecznie bardzo, bardzo dziękuję. Spędzę noc w cywilizowanych warunkach, podładuję sprzęty, wymyję się, wypiorę. No i też z tego co, co wiem, wyskoczymy pewnie na jakieś krótkie zwiedzanie, dzięki czemu też kilka informacji fajnych ja zobaczę i wy się dowiecie czegoś ciekawego o Leżajsku. Także zobaczymy, jak to przebiegnie w praktyce. Natomiast jeszcze raz bardzo, bardzo Kamil serdecznie dziękuję. Ale wieje. Dzień dobry, kawę czarną, średnią. Będę twardy, nic więcej oprócz kawy nie wezmę.
Gdzie pan podróżuje?
Z Warszawy Bieszczady. Mój czternasty dzień, no.
Tak.
No serio, mówię poważnie. Chodźmy w świat się nazywam. Także wszędzie tak naprawdę Instagram, Facebook i YouTube teraz. O, od tego momentu. <laughs> Dzięki. A tu jest kawcia, dobra.
To ile panu czasu zajmuje tak w ciągu roku takie przemieszczanie się, no?
Yy, a to zależy, za to zależy jak ten. Gdzie idę, jak idę, czy mi się śpieszy, czy mi się nie śpieszy. Teraz tak naprawdę sobie przeznaczyłem dwa tygodnie, natomiast nie wziąłem pod uwagę, że w tych takich większych miastach chcę się zatrzymać i odpocząć, więc pewnie około trzech tygodni. Myślałem, że na Wszystkich Świętych wrócę, ale nie ma szans.
No nie, nie.
<laughs> więc, więc niestety źle, źle przekalkulowałem. Natomiast tak jak szedłem na, do, do, do Hiszpanii, no to cztery miesiące, na Maltę cztery i pół miesiąca, prawie pięć miesięcy, przez całe Włochy musiałem przejść, przy, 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 przez to, przez Sycylię. Eee, do Kopenhagi dwa chyba i pół miesiąca jakoś. I teraz w Grecji byłem w, w wakacje też dwa, dwa i pół miesiąca, więc mniej więcej takie są.
Niesamowite, no. Właśnie słyszałem o tym y, de Compostela, nie?
No, więc mniej więcej. Z Warszawy jestem, no.
Ja akurat jadę dzisiaj do Warszawy.
O, no proszę, to proszę pozdrowić <laughs> Pałac Kultury.
Dobra, idę wypiję kawkę albo tutaj sobie siędę. Nogi odpoczną. <laughs> I tak oto przerwa na kawę trochę się przeciągnęła z racji tego, że najpierw bardzo przesympatyczna rozmowa z przypadkowym klientem, który usłyszał, jak mówiłem o swoich wędrówkach, a potem zainteresowani pracownicy stacji <laughs> też przybiegli, żeby dowiedzieć się więcej, co to za wariat ich odwiedził. Także pozdrowionka dla was, <laughs> wszystkiego dobrego, a ja już ruszam dalej w kierunku Leżajska. Na szczęście jest pobocze, na szczęście jest gdzie iść, także nie muszę znowu wędrować drogą. Oby tak dalej, a tą trasę pokonam w mgnieniu oka. A i zamknięte. Nie będzie widać. Zobaczymy telefonem. O, telefonem widać. Kapliczka. No ładnie. Nie powiem, że nieładnie, bo ładnie. Jeszcze w tej jesiennej aurze. Ślicznie. Dobra, żeby nie iść znowu ulicą, to skręcam w bok. Widziałem, że tam jest przejście. Nawigacja pokazuje, że do Leżajska dojdę tym lasem. Ścieżki są, więc zdecydowanie będzie przyjemniej niż... Nawet nie wiem, czy tutaj nie można iść. Nie, wolę tędy. Bez kombinacji, Tomuś, bez kombinacji. Nie kombinuj, nie kombinuj. Dobrze będzie.
Piękni moi, jeśli i was nurtuje, czemu ten las nazywa się Las Klasztorny, to już śpieszę z odpowiedzią. Wyszukałem, proszę Państwa. Nazwa Las Klasztorny pochodzi stąd, że dawniej las ten należał do Bernardynów z Ulanowa, słuchajcie. No kto by się spodziewał? Zakonnicy wykorzystywali go jako źródło drewna i miejsce odpoczynku, ale też otaczali go ochroną. Przez wieki teren był mało przekształcany przez człowieka, dlatego dziś ma charakter prawie pierwotnego lasu. To dlatego jest tak ładnie, kurczę. Co tu jeszcze mamy? To teren o wysokiej wilgotności, miejscami torfowiskami i starymi drzewami o imponujących rozmiarach. No, to by się też zgadzało, kurczę. W okolicy rezerwatu można znaleźć kapliczki, które kapliczki i stare krzyże, przepraszam, które świadczą o dawnym znaczeniu religijnym i kulturowym tego miejsca. To stąd tam ta kapliczka może była. Wszystko się zgadza, wszystko się sumuje, wszystko się dodaje. Ależ trafiliśmy do pięknego lasu. Teraz już wiecie, ja też. Uczymy się razem. Tada! No dobra, słuchajcie. Przewędrowaliśmy trochę lasem, ale niestety <laughs> dotarliśmy tu, gdzie musimy znowu wyjść na, e, na ulicę. Więc niestety nie ominie nas to, no. No nie ominie. A tak się przyjemnie szło. A. Witajcie auta, to znowu ja. No dobra, ja już jestem w Leżajsku, można by powiedzieć, na przedmieściach, chociaż to miasta nie przypomina. Ale piękny Ursusik. Oj, oj, oj. Cudo.
Cudo, cudo. Także, tak jak mówiłem, jestem już w Leżajsku. E, zmierzam do centrum. Centrum przemknę na szybko, udając się do mojego lokum. O, jeszcze pociąg będzie jechał. Udając się do mojego lokum, które, tak jak mówiłem, Kamil mi załatwił, za które naprawdę dziękuję. E, no i potem z Kamilem się spotkam. Podjedziemy do Leżajska, do centrum i on oprowadzi mnie trochę po mieście, pokazując co ciekawsze rzeczy w tymże mieście. Także, także taki jest plan. A tymczasem czekamy na ciuchcie. Zobaczymy, z której strony nadjedzie. Witajcie, ja już jestem po kąpieli. Przepraszam, że nie nagrywałem wcześniej, ale po prostu jak wpadłem tutaj, jak zobaczyłem, jaki mam pokoik, to od razu pobiegłem do łazienki się wykąpać. Tak mi brakowało kąpieli, że musiałem się cały po prostu po tych dwóch dniach z tego potu i z tego wszystkiego brudu obmyć. Także udało się. Przebrałem się, odświeżyłem, podłączyłem już rzeczy do ładowania. Niech się tam podładuje to, co ma się podładować. No i tak jak mówiłem, zgodnie z planem, e, powoli, powoli będę sobie odpoczywał i czekam na, na Kamila, aż podjedzie. I udamy się w miasto celem zwiedzania. A ja jeszcze za chwilkę skoczę coś przekąsić, co by na pusty żołądek nie jechać i nie zwiedzać. Także super. Boże, jak mi brakowało prysznica. Wow. Ja już, jak widzieliście, podjadłem, podjadłem żurek, wypiłem piwko z własnego browaru, w sensie nie mojego, tylko tutejszego, e, nowo powstałego dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale no przepyszny, przepyszny. Także zostawiam znowu bałagan <laughs> i uciekam. Uciekam na zwiedzanie. Kamil za niedługo będzie, więc, e, więc lecę. Zobaczymy, dokąd mnie porwie i co zobaczymy.
Powiem tak, temat jest taki z tym yy, YouTube'em, że to się siedzi i wieczorem ogląda, wiesz?
No.
I ja sobie po prostu czasami jak nawet gdzieś tam przegapię relacje twoje, to sobie z żonką wieczorem usiadam, odpalam sobie dwa odcinki i ja mam po prostu, jak ona to mówi, M jak miłość, nie?
A to jest właśnie Kamil, który mnie porwał, który mnie oprowadza po Leżajsku, dzięki czemu będziecie mieć ciekawy odcinek, no bo ja to wiadomo jak. <laughs> Ja to jestem od chodzenia.
Tutaj mamy proces produkcyjny i rozryw piwa pokazany. Zdjęcia sprzed siedemnastu lat browaru w Leżajsku. Jest to, proszę sobie wyobrazić, prywatna kolekcja jednego z pracowników browarów.
Ile on to miał w kolekcji?
I jeśli tutaj jest dwieście szklanek i kufli tylko z Leżajska, to oprócz tego ma jakieś dwa tysiące innych z całej Polski. Jeżeli to jest około dwieście etykiet, na chwilę obecną, jak twierdzi, ma ponad czterdzieści tysięcy etykiet. I kilka tysięcy gadżetów tego typu, co w gablotach.
Ładna kolekcja.
Pierwsza etykieta piwa leżajskiego i tutaj powiększenie tego najmniejszego. osiemset dziewięćdziesiąt siedem. Ten silnik przez pięćdziesiąt lat pracował w jednym z niemieckich browarów, dlatego tu jest. Też załatwiłem to z ówczesnego dyrektora browaru, nazwisko Dietforst. I tak, ten wał główny w rzeczywistości miał bowiem jest koło, miał w rzeczywistości bowiem dwanaście metrów. Do niego były podpięte kolejne koła zamachowe z pasami.
Mhm.
I, ale ze mną się nie zmieścił, więc w Muzeum Heinekena w Amsterdamie został skrócony. W tej formie trafił do nas.
Mhm.
Moc silnika czterysta koni mechanicznych wbrew pozorom. Do tej pory działa, tylko odwrotnie.
Wiesz co, cała idea tych zabawek polega na tym, że yy, mamy klasztor i były odpusty, wiesz?
Mhm.
I na odpustach robiono zabawki, ale z taką ideą, że one mają mieć, mają działać, mieć baterii, one mają spełniać, popatrz.
No niektórymi się bawiłem, przyznam szczerze, w młodości. <laughs> Ale czad.
To już są współczesne zabawki. To są ciekawe zabawki Jana Puka. On sobie wymyślił ideę łączenia zabawek bez kleju, bez, yy, bez połączeń metalowych, ale one mają działać.
Mhm.
Czadzik.
Chociaż czekaj, ja już nie ruszam, bo ostatni, ostatni jak poruszyłem, to trójka dzieci przybyło. <laughs>
Aha, okej. Był, był taki temat, jak tego.
To ja też nie tykam. <laughs>
A ja mam soki.
Nie, świetnie tutaj jest.
No i w ten oto sposób szybkim krokiem zwiedziliśmy muzeum, Muzeum Browarnictwa i Muzeum Zabawkowe. No przyznam szczerze, naprawdę, szczególnie to zabawkowe <laughs> zrobiło na mnie mega wrażenie, bo no niektórymi z tymi zabawkami się bawiłem, takim właśnie tym, tym jeżdżącym motylkiem, który ruszał skrzydełkami. Tutaj zresztą widać, nawet są takie większe modele tego, tych zabawek. Naprawdę jest na czym oko zawiesić. Także mega. <laughs> Mega zwiedzanko.
Chciałeś do fryzjera. Nasze miasto słynie nie tylko z piwa i zabawek, ale też z fryzjerów, bo nie patrz. Jak się odwrócisz, masz dwóch fryzjerów. Po lewej stronie masz jednego fryzjera, a w samym rynku masz kolejnych pięciu fryzjerów. <laughs> Więc masz,
Będę twardy, nie obcinam się.
więc masz co, gdzie, gdzie pójść, co wybrać.
<laughs> Cieplej w głowę.
W sieci zaistniała tak zwana betonoza, bo ten rynek kiedyś był plantami zarośniętymi drzewkami, krzaczkami, a teraz jak widzimy wielka płyta, e, aczkolwiek ja tylko zaznaczę, że mi ona nie przeszkadza.
Kojarzę, kojarzę tego.
To jest fajnie wykorzystana, ale e, w tym miejscu udowodnię Ci, że ten Leżajsk faktycznie jest trójkulturowy, nie? Bo mamy za wieżą ratuszową kościół chrześcijański. Ten mniejszy kościółek to jest była cerkiew, a za tymi kamieniczkami jest fotel cadyka Elimelecha, czyli tematy żydowskie, cadyckie, hasyckie. Wieżę można zwiedzać, tylko źle trafiłeś, bo temat jest taki, że w poniedziałki punkty turystyczne w Leżajsku nie działają. To jest rynek właśnie w okolicach początku dwudziestego wieku i tak jak widzimy na tym rynku jest ta wielka płyta, prawda? Tutaj nie było drzew, była na środku, są zresztą zdjęcia historyczne, na której jest kostka bukowa i jest studnia i tyle na rynku, prawda? Czyli rynek taki spełniał bardziej funkcję spotkań społecznych. A tu już wchodzimy do, do części hasyckiej, żydowskiej.
Tutaj co roku przyjeżdża tak zwany Adar, czyli rocznicę śmierci Cadyka Elimelecha, bo tutaj jest też jego grób Ohel. Przyjeżdża ponad dziesięć tysięcy hasydów, czyli wyobraź sobie, jak Leżajsk ma osiem dziewięć tysięcy, przyjeżdża na strzała dziesięć tysięcy hasydów, czyli Leżajsk podwaja swój, swoją objętość.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj już mamy taką dzielnicę żydowską, jak widzimy.
Aha.
Tutaj co roku hasydzi przyjeżdżają składać swoje prośby i polega to na tym, że mają te prośby na karteczkach. Zresztą tutaj mamy te karteczki też powsadzane. I te karteczki się tutaj zostawia i je trzeba obmodlić. I na samym końcu te karteczki wszystkie są zbierane i palone.
Mhm. A te kamienie poukładane to coś to znaczy, czy?
To są tak zwane macewy. Aha, te kamienie. Wiesz co? To jest chyba taka <laughs> sama tradycja, jak się jedzie w góry. Nie wiem, czy zauważyłeś, też yy, układamy kamienie w stosiki.
No. Aha. Okej. Czyli nie ma to większego znaczenia.
Raczej, raczej nie. To są macewy nagrobne. Macewami nagrobnymi, jak Niemcy tu przyszli, to brukowali yy, drogi.
Mhm.
Dlatego też jak ten rynek remontowali, to kilkaset, a może kilka tysięcy macew po prostu było wyciągnięte, odrestaurowane. Konserwator zabytków to tutaj pospisywał wszystko i, i układają to teraz też na, na, na miejsce.
I tak oto wieczorową porą zostałem z powrotem podstawiony pod moje lokum, a tutaj możemy też podziwiać te właśnie browary, z których słynie ten lokal. Także tutaj są wszystkie kadzie i tutaj się właśnie on tworzy. A ja mykam do pokoju odpoczywać. <laughs>